Czasami to robię kilkanaście razy dziennie. Takie sprzątanie, taką monotonność, taką pustka w tym domu.
Nie może pani sobie znaleźć żadnego zajęcia.
Nie mogę, nie idzie nawet. A już wchodząc do dzieci do pokoju, to już całkiem. Ja jak wchodzę w ogóle do mieszkania, to staram się w ogóle nie obracać głowy w lewą stronę, żeby popatrzeć w ten pokój, że on tu jest pusty. Zdarza się tak, nie ukrywam tego, że wyciągam czyste ubrania od dzieci i ich piorę. Piorę, wieszą ze łzami w oczach, ale tak było cały czas, jak dzieci były. Co drugi dzień człowiek te pranie robił. I ostatnio kiedyś tak usiadłam i sobie myślę tak, i po co ty to robisz? Dzieci nie ma, nie brudzą, a ja chodzę i non stop jedno i to samo w kółko.
Pani Mirosława bardzo tęskni za wnukami. Od urodzenia mieszkały w tym pokoju. Kuba ma 7, Zuzia 5, a Krzyś 3 lata. Zawsze opiekowali się nimi dziadkowie. Ojciec i matka są uzależnieni od narkotyków. Nigdy nie zajmowali się dziećmi. To dziadkowie pracowali, by je utrzymać. 2 lata temu sąd ograniczył prawa rodzicom i oddał wnuki pod pieczę dziadków.
Kocha pani wnuki?
Bardzo, bardzo kocham. I one też mi to często powtarzały.
Ostatnie jedzenie na scenach!
Podobało się?
Tak!
Krzysztof, najmłodszy, to zawsze też mówi: babcia, ja cię kocham, ja cię bardzo kocham. Cały czas biegał za mną. Nie było mowy, żebym gdzieś tam odeszła na kawałek od niego, czy tam na spacerze, czy tutaj na dworze. Nawet do przedszkola, jak przychodziłam po niego, to on był pierwszy w szatni. I babcia, ty przyszłaś po mnie, ja cię kocham. To całe przedszkole słyszało.
Po 2 latach w trybie nagłym, na niejawnym posiedzeniu, sąd zdecydował o odebraniu wnuków.
I zadzwoniła z wielkim płaczem, go do Ewuś, przyjdź do mnie, oni mi dzieci zabierają. To był cios totalny, to jakby ktoś pani umrzył albo coś się stało, jakieś, no nie wiem, coś. Przecież Mirka tak zajmuje się wnukami, że nie jedna matka się tak nie zajmuje.
Dzieciaczki miały tutaj spokój, szczęśliwy dom przede wszystkim. Mieli babcię, która o nich bardzo dbała. Zawsze grzeczne, uśmiechnięte i przede wszystkim szczęśliwe tutaj były.
My nie zabraliśmy dzieci ani mamie, ani babci. My wskazaliśmy miejsce do bezpiecznego pobytu tych dzieci, takiego, które będzie gwarantowało też jakby pewną perspektywę prawidłowego rozwoju.
Teraz tak, czekaj. Tu jest Zuzia. Krzysio.
To jest Kuba.
To jeszcze tu wsadzimy.
Dzieci zostały umieszczone w zawodowej rodzinie zastępczej. Dziadkowie mogą widywać je raz w tygodniu przez godzinę w ośrodku pieczy zastępczej. Do tej pory każdą chwilę spędzali z wnukami. Zawsze razem świętowali, teraz mogą jedynie przekazać paczki. Na spotkania z dziećmi często jeździ również druga babcia.
Dlaczego my tylko kurna raz w tygodniu możemy z nimi gdzieś być?
No bo tak ustalił ORPZ, czyli rodzinna piecza zastępcza.
Potem dadzą nam, żeby dzieci nam mogły częściej przyjeżdżać.
Wiesz co, nie wiem, jak się pytała, to mi powiedzieli, że mam czekać na decyzję sądu.
Dziadkowie mieli status rodziny zastępczej tylko doraźnie. Przez cały okres byli oceniani i obserwowani przez koordynatora pieczy i kuratora sądowego. W opinii koordynatora czytamy, że dziadkowie nie rozumieją, że dzieci potrzebują stabilizacji emocjonalnej. Przede wszystkim nie uregulowali kontaktów dzieci z matką, która przychodziła kiedy chciała. Jest uzależniona od narkotyków, wszczyna awantury. Dziadkowie nie potrafili zabronić tych wizyt.
Jak my jej zabraniali, to przychodziła nam w nocy i waliła nam, jak my jej nie chcieli drzwi otworzyć, to waliła po tych drzwiach, waliła po ścianie zewnętrznej z klatki, na ścianę, na której spały dzieci. No jak już się mi dzieci zaczynały budzić czy cokolwiek, no to ją jej otwierała.
Specjalista od lat pracujący z rodzinami osób uzależnionych potwierdza, że dla dobra dzieci należało przerwać wizyty matki, ale dziadkowie nie mieli na to szans bez odpowiedniego wsparcia.
Zdziwiło mnie, że jakby mając słuszną diagnozę co do samych faktów, nie zaproponowano tak naprawdę i nie wynika jakby z tych dokumentów nic, co by wskazywało na to, że zaproponowano rodzaj wsparcia dla rodzin, gdzie występuje problem uzależnienia.
Pan sugeruje, że mamy do czynienia ze współuzależnieniem?
No tak. Proces jakby wychodzenia z tej walki jest bardzo długi, prawda, w której no niezbędne jest tak naprawdę wsparcie specjalistów, psychologów, psychoterapeutów, osób, które na co dzień się tym zajmują i to konkretnie jakby w tej dziedzinie związanej z uzależnieniami.